Cześć, wczoraj mieliśmy okazję przetestować nowy zegarek Apple Watch Ultra. Jest to taki, według producenta, komputer nurkowy rekreacyjny. Przetestowaliśmy go na głębokości 45 metrów w Deep Spocie, najgłębszym basenie nurkowym. No, producent Apple zapewnia wodoszczelność do 100 metrów, także dosyć, dosyć głęboko, ale same funkcje nurkowe mają działać tylko do 40 metrów. Apple Watch Ultra jest zaprojektowany zgodnie z normą europejską EN 133/19 oraz standardem ISO 22810 z aktualizacji z 2010 roku. Jest to taka norma ISO, którą przechodzą wszystkie zegarki do codziennego użytku, mające jakąkolwiek, nie wiem, ochronę przed wodą. Dla porównania komputery nurkowe, na przykład komputer Suunto Zoop Novo posiada standard ISO 6425, który jest właśnie dedykowany komputerom nurkowym. No, czyli ten zegarek nie posiada tego standardu, no ale sprawdzimy sobie, schodząc na 45 metrów, czy zegarek wytrzyma, jak się będzie zachowywał, bo producent Apple mówi, że poniżej 40 metrów pewne funkcje mogą nie działać. Sprawdzimy też, czy zegarek pokazuje jakieś, nie wiem, czasy dekompresji, prędkość wynurzania się, no co nam to daje. Także nie przedłużamy i zapraszam Was na nieckę basenową. Zanim przejdę do tematu tego odcinka, to pragnę poinformować, że materiał ten powstał przy współpracy z Deepspot, czyli najgłębszym w Europie wielostrefowym symulatorze warunków nurkowych. Deepspot ma głębokość niemalże 45,5 metra, wypełnia go 8000 metrów sześciennych superprzejrzystej wody o temperaturze około 33 stopni. Jest to idealne miejsce dla początkujących oraz zaawansowanych, którzy chcą doskonalić swoje umiejętności w komfortowych warunkach. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czy chcesz zacząć nurkować, możesz wejść do podwodnego tunelu i obserwować pasjonatów nurkowania. Teraz wracamy do tematu tego odcinka.
Zaraz idę z Mateuszem testować nowy zegarek Apple Watch. Podobno ma być komputerem nurkowym. Zobaczymy, czy da radę na 20 i 45 metrach. Do zobaczenia pod wodą.
Apple Watch Ultra ma taką funkcję, że automatycznie po zanurzeniu, tak troszeczkę głębiej jak się zanurzycie, włączy się domyślna aplikacja Głębokość, która zaczyna mierzyć czas nurkowania, temperaturę wody, no oraz głębokość, na jakiej się znajdujecie. Taką funkcję nurkowania i mierzenia głębokości można też uruchomić samodzielnie, wciskając specjalny guzik w tym zegarku. Schodzimy na 40 metrów, zegarek Suunto zaczyna piszczeć i wydawać ostrzeżenia. Apple Watch świeci i pięknie pokazuje nam głębokość. Jeżeli tylko opuścimy się poniżej 40 metra, zaczyna wibrować i pokazywać alarm, że jesteśmy ponad 40 metrów głębokości. No i od tego momentu już nie pokazuje nam, na jakiej głębokości się znajdziemy. Co ciekawe, pod koniec odcinka pokażę Wam, że możemy do tych danych się dostać i zobaczyć dokładnie, na jakiej głębokości byliśmy, przeglądając aplikację Zdrowie na iPhone'ie.
Niestety nie ma możliwości wyłączenia tego podświetlenia. Być może dlatego bateria nie wytrzyma długo w takim zegarku. Świeci on non-stop przez całe nurkowanie. To, co od razu rzuca się w oczy, to duża jasność ekranu. No, dla porównania obok widzicie ekran Suunto. No bez podświetlenia tak naprawdę z odległości nic nie widać. Została nam minuta przystanku bezpieczeństwa i wracamy na powierzchnię do studia. Już po nurkowaniu trzeba się wytrzeć. <laughs> Teraz zobaczcie, tak wygląda ekran zegarka po skończonym nurkowaniu. No, pokazuje bardzo mało informacji. Mam nadzieję, że jak pojawi się aplikacja Oceanic Plus, będzie ich zdecydowanie więcej. No ale co ciekawe, ta aplikacja pojawi się, tak jak mówiłem wcześniej, późnej jesieni. Na razie na stronie jest tylko informacja, że należy zostawić swojego maila i czekać na powiadomienie od nich, kiedy apka będzie gotowa do pobrania. Co ciekawe, aplikacja jest dodatkowo płatna. Wrzucamy też tabelę z informacją, co znajduje się w darmowym planie, co w planie płatnym. Na przykład informacja o dekompresji znajduje się w planie płatnym. Z tego, co widać po, nie wiem, tutorialach tej aplikacji na stronie producenta, będzie możliwość zmiany gazów, na przykład na nitroksy, tuż przed nurkowaniem, ustawienia planu nurkowego i tak dalej. Jeszcze wrócę do tematu, jak zobaczyć głębokość, na której byliśmy. Tutaj na filmiku z aplikacji Zdrowie możemy dobrać się do danych, które zebrał zegarek i które przechowuje nam iPhone. Jak widzicie, próbkowanie głębokości jest średnio co 2-3 sekundy i widać tam głębokość, na jakiej się urządzenie znajdowało, mimo że tego na zegarku nie widać, tak? Możemy spokojnie zobaczyć konkretne głębokości, jakie zapisały się w urządzeniu. No cóż, czy jest to komputer nurkowy, czy jest to zamiennik komputera nurkowego? Na ten moment jeszcze nie. Mam nadzieję, że niedługo pojawi się aplikacja Oceanic Plus i będzie można zrobić ponowne testy. No a tymczasem zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i do wysłuchania kolejnych odcinków podcastu. Cześć!
Podcast spod wody. Rozmowy o nurkowaniu, sprzęcie i eventach nurkowych. Kieruj się pod wodę.